Cześć! Szymon z tej strony, witam Was serdecznie w ten sobotni poranek. Mam dzisiaj do zaprezentowania kilka tytułów, które wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej. Większość z nich jest z filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Tam będzie teraz malowanie, 2 tygodnie filia będzie nieczynna, więc postanowiłem powypożyczać. I większość z tych rzeczy jest od chyba wydawnictwa Lost in Time, chociaż może też są jeszcze jakieś inne wydawnictwa, że tak określę. Zaczynajmy, bo tego jest naprawdę, naprawdę sporo i to są potężne komiksy. Zaczynamy od wydawnictwa Lost in Time, filia na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja, Aquarica, Benoit Sokal i François Schulten. Możliwe, że wymawiam to źle, bo nie mam pojęcia, o co chodzi w tej historii. Jest to potężny format, jak to często bywa u wydawnictwa Lost in Time. Jest to komiks wydany w 2022 roku. Fajny papier, taki offsetowy, gruby, solidny. I chyba będzie coś o jakichś żeglarzach, chociaż nie mam pojęcia. O, to jest jakiś krab czy coś. Nie czytałem jakiś konkretnie potwór morski. Nie czytałem opisu, więc nie jestem w stanie powiedzieć, o czym to opowiadanie jest. Graficznie wygląda bardzo, bardzo, bardzo solidnie. Dobra, tak to się prezentuje. Aquarica. Pierwsza rzecz. Kolejną rzeczą jest Excalibur Kroniki. Też Lost in Time, jak tutaj widzicie logo. Potężna, potężna cegła. Rok wydania 2024. Lost in Time, album numer 89. Tłumaczenie Jakub Syty. Scenariusz Jean-Luc Istin. Rysunki Alain Brion. Jean-Luc Istin kojarzy mi się ze światem Akwilonu. Gdzieś tam się pojawiał. I teraz pytanie, czy to jest w ogóle... Tak, to będzie związane z tymi jakimiś legendami arturiańskimi, bo widzę tutaj Merlina, Morganę, kto tu jest jeszcze? Uther, tak, dobrze widzę, że to jest Uther. Nie wiem, czy wy widzicie. Tak, Uther. No dobra, tylko pytanie, dlaczego nie ma Artura? No cóż, zobaczymy z czasem. Graficznie prezentuje się to, wow, ładnie, fajnie. Znowu papier raczej kredowy, graficznie, nie, nie kredowy, raczej jakaś taka specyficzna kreda albo, nie, to będzie kreda, to nie będzie offset. Wygląda to ładnie. Mamy tutaj pieśń trzecią o Lucharze, nie wiem, kto to jest. O, pojawiają się nowe postacie. Jest Artur, jest Artur, jest też Lancelot. W przypadku Lancelota to jest swoją drogą ciekawa rzecz, bo czytałem Bernarda Cornwella, jak to się nazywało, też Legendy Arturiańskie, ale nie pamiętam, jaki był tego tytuł. I tam był Lancelot zupełnie, zupełnie inaczej przedstawiony. Ojejku, wyleciało mi z głowy, ale naprawdę Był ciekawy. Kolejną rzeczą, tym razem wydawnictwo Scream. To jest Myszołów Jean-Yves Delite. Nie mam pojęcia, czy to poprawnie wymawiam. Też wydaje mi się, że skądś tego twórcę znam. Tu będzie chyba jakiś integral, bo mamy skrzynię skarbów jedynka. Kroniki były integralem. Zobaczmy, czy tu jest jakiś album numer 2. No, powinien być w okolicach... O, tutaj jest Na wieczność Myszołowa. Czy to może być tutaj? Chyba tak. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo Eternite to mi się kojarzy z wiecznością przynajmniej we wszystkich językach. No chyba komiks z cyklu Płaszcza i Szpady, w statki pirackie i tak dalej. No graficznie, no pierwszorzędny. I teraz pytanie, skąd powinienem kojarzyć tego artystę? Nie wiem. Nie wiem, gdzieś mi świta. Też wszystko filia na osiedlu słonecznym przy ulicy Reja. Lecimy dalej. Wracamy, jeśli dobrze pamiętam, do wydawnictwa Lost in Time. Albo mi się myli. Tak jest, Lost in Time. Dieter Lumpen, Jorge Zentner i Ruben Peleiro. No to brzmi jacyś autorzy hiszpańscy, albo przynajmniej jacyś latynoscy. Nie wiem, nie jestem 100% pewien. Jakub Jankowski, no to będzie jako przekład, więc to będzie na pewno... Znaczy to powinien być język hiszpański w oryginale, z tego co kojarzę. Może to być też powieść argentyńska. Zobaczmy w amerykańskie pismo, komiks... Nie, to jest komiks europejski. Dobra, to jest wypowiedź Tima Sale'a, to okej. Na razie to może być jakiś kryminał. Zobaczymy. Bardziej dla dorosłych opowieść. Tu jakieś nawiązanie do Zorro albo jakichś innych komiksów Płaszcza i Szpady. Nie no, komiks europejski, jakiś frankofon, hiszpański raczej niż portugalski. Chciałem tu tylko zobaczyć. A nie, Argentyna. Argentyna w ramach bardzo otwartej. Dobra, przeczytam pewnie później, będę wiedział. Lost in Time. I coś od wydawnictwa Egmont, też z filii na osiedlu słonecznym, Shade, Człowiek Przemiany. Zwróćcie uwagę, że to Dieter Lumpen jest już mniejszy od Myszołowu, czy Excalibur Kroniki, a od tego jest jeszcze mniejszy Shade, a Shade to nie jest aż takim małym komiksem, że tak określę, bo to jest DC Black Label, w zasadzie to Vertigo powinno być, mi się wydaje. Za scenariusz odpowiada Peter Milligan, za rysunki w dużej mierze Chris Bachalo. I tu jeszcze będą inni twórcy. Pierwszy tom był dziwny, on u mnie tak falował. Bardzo się podobał, nie podobał się wcale, podobał się i skończyłem na etapie, że mi się podobał, dlatego wypożyczyłem tom drugi. Jeżeli mi się spodobał na zakończenie, na koniec, to będę wypożyczał tom trzeci i tak dalej. No, komiks odjechany.
To sam tytułowy bohater Shade to jest jakiś przybysz z jakiejś dziwnej planety i naprawdę tutaj mocno jest to zakręcone. Dobra, tak to się prezentuje. Kolejne tomy są do wypożyczenia. Na pewno jest trzeci i czwarty w filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Dobra, teraz przejdźmy do biblioteki głównej i tutaj mamy od wydawnictwa Scream Derib, narodzony dwukrotnie. Derib to autor, którego kojarzę z dwóch rodzajów tytułów. Po pierwsze Yakari dla młodszego czytelnika i po drugie Buddy Longway. Ale tu mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Czyli specjalista od westernów. Nie pamiętam tylko Derib, czy to jest, to pewnie jest nazwisko same tak. Arnaud Derib z marca, wypowiedź z marca 2021 roku. Rozdział pierwszy. Burzowy deszcz. No tak, rdzenni Amerykanie. Klasycznie, no to jest, tym jest dobry ten autor, że tak określę. Ale bym powiedział, że jest stosunkowo mało tekstu. Dużo bazowania na grafikach. No dobra, to jest Biblioteka Główna, wydawnictwo Scream, narodzone dwukrotnie. Jestem ciekawy, o co w tym chodzi. I ostatni komiks, który wypożyczyłem, to jest Wolverine Epic Collection, Krew i Pazury, trzeci tom Epika od wydawnictwa Egmont. Planuję go sobie kupić, ale na razie jeszcze tego nie zrobiłem, więc sobie wypożyczyłem. Wszystkie epiki Wolverina są dostępne w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej. No i tak to w Epiku. Mamy tutaj wiele, wiele zeszytów, tylko czy one są wypisane? Tak, one powinny być wypisane z tyłu. Zobaczmy, co mamy. Zeszyty serii Wolverine z 88 roku od 34 do 44, czyli 11 zeszytów będzie. Wolverine Bloodlust, czyli jakaś miniseria i Wolverine Bloody Choices, czyli tam krwawe wybory. I tam żądza krwi chyba będzie. Dwie miniserie, albo w zasadzie nawet jakieś one-shoty. No i zobaczmy, jak to się prezentuje, jak to jest rozłożone. Co mamy? Jeszcze sobie popatrzmy na początek na jakich mamy twórców. Larry Hama, Alan Davis, Paul Neary, Peter David, Tom DeFalco. Z tych twórców nie kojarzę tego Paula Newry'ego. Marc Silvestri, Alan Davis. No właśnie Alan Davis bardziej z rysunkiem się kojarzy. Larry Stroman też kojarzę, John Buscema oczywiście. I co, idziemy po kolei seriami zeszytami Wolverina, później wskakuje nam Żądza Krwi, później znowu główna seria i na końcu będzie, tak, na końcu będą Krwawe Wybory.
O, jako patch tutaj występuje. Lubiłem tę wersję, jak w Mariporze był, to było w pierwszym tomie. Marc Silvestri rysuje, to będzie pod względem graficznym zapewne bardzo, bardzo fajne. Później mamy kolejne nam okładeczkę, kolejne rysunki Marka Silvestriego. Przejdźmy sobie do tej powieści graficznej, czy tego one-shota. Właśnie, ile on ma stron, bo to powinno być, powinniśmy byli w stanie to wywnioskować. Tak, to jest grubszy zeszyt, grubszy komiks, bo ma jakieś 50 stron, czyli więcej niż jeden zeszyt. Jeżeli chodzi o krwawe wybory, to tego na razie nie wiemy. Ok, Alan Davis i Paul Neary. Scenariusz, rysunki. Ok, ciekawe. Sądzę, że to będzie fajna, fajna lektura. Tutaj kogo mamy na rysunku, bo tu już raczej nie będzie Silvestri. To mi się kojarzy z Johnem Buscemą, ale mogę się mylić. Jeszcze sobie zobaczmy tylko, czy to się bardzo mylę, czy nie. Wydaje mi się, że to jest John Buscema, ale mylę się. Marc Silvestri jednak. To może gdzie wchodzi John Buscema? Też Silvestri, chyba że w drugiej opowieści jest. Silvestri, nie przyuważyłem. Wydawało mi się, że to już Galeria Wolverina i kogo by tutaj mamy? Silvestri, czyli główna seria to jest Marc Silvestri i Larry Hama. Oj, co to jest? Też jakiś zeszyt 43, ale fajna okładka. Dobra, idziemy dalej. Chcę zobaczyć tą powieść graficzną, na jakim to jest. To tutaj jest Krwawe Wybory. A tu mamy Johna Buscema i Toma DeFalco. Wow. Takiego mam wrażenie, zupełnie inaczej to jest pokolorowane. Dobra, tu jest. Faktycznie przypomina Johna Buscema. Z Conanów można skojarzyć. I to ona jest 440. Strona końcowa, więc ten komiks też ma jakieś 50 stron. Dobra, tak to się prezentuje. Tego będzie sporo czytania, jak widać. Różnorodność. Zachęcam do odwiedzania bibliotek, jeżeli lubicie frankofony, Black Label, czy tam Vertigo, Epiki, różnego rodzaju tytuły, od science fiction po jakieś kryminały, poprzez westerny. Wszystko można praktycznie znaleźć w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej. Dziękuję Wam za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.